Kojarzycie te wszystkie osoby zajmujące się speedrunem na YouTubie? No, ja i Lidith postanowiliśmy spróbować w taki speedrun, no i efekt był do przewidzenia. <laughs> Zapraszam i życzę wam miłego oglądania. Ogólnie mam nadzieję, że tym razem mi się poszczęści w żelazo, bo bardzo by mi zależało na tym, żeby pójść do Netheru z żelazem.
Okej. I'm stupid idiot.
Co się stało?
A ten wpadłem do dziury.
<laughs> No cóż, niektórzy zaczynają od zbierania drewna, a inni zaczynają od odstawienia desek zamiast zrobienia craftinga. Tak. A inni zaczynają od wpadania w dziury. Where are you? Where are you? Jak ja jestem nieogarnięty. Tak to jest nagrywać jakieś filmy w nocy. Lecimy, lecimy. Mam kamień już. A jak tam idzie tobie?
Świetnie.
Co rozumiesz przez świetnie?
Czyli tak jak iść ma.
Okej, czyli wygrywasz ze mną. Nie, nie zrobię tego. Zebrałem za mało kamienia. Lecimy. Jeszcze jedno drzewko po drodze. O. No, chodź tu. Dobra. Dziękuję. Okej. Stać mnie na wykraftowanie bucików ze skóry. To zrobię.
W sumie czemu znowu zaczęliśmy robić w lesie?
A, nie wiem, to ja poleciałem do lasu. <laughs> Bo tam obok jest polana. No, takie przekleństwo, że zawsze zaczynamy od...
Dobra, tu się będę kopał. Mam nadzieję, że mi się poszczęści. O tak. Jest jaskinia. Dobra. Aj. Au. To mocno zabolało. Dzień dobry. My się chyba jeszcze nie poznaliśmy. Na razie się tutaj wkopię. Przygotuję nieco lepiej. Skończył mi się kilof, ale nie tak, że ja nie mam nic.
<laughs> No całe szczęście, że to pójdzie ten speedrun, gdzie wyjątkowo wygrywam i wcale nie umieram co 5 sekund.
Tak, przypalaj mięcho. Dobra. Jest już noc. Właśnie tu jest węgiel. Ja tego nie wyczaiłem, że tu jest węgiel, serio. Okej. Dobra. Na razie tyle węgla mi powinno wystarczyć, choć... O, creeper. A, nie to chciałem zrobić. Zapomniałem, że nie mam tarczy. O, ale dziękuję za pomoc. Creeper pomógł mi znaleźć żelazo.
Uciekałeś przed nim i cię wpędził w żelazo?
Słucham?
Uciekałeś przed creeperem i cię wpędził w żelazo?
Nie, raczej to było na zasadzie... Spotkałem creepera, który mi zdetonował żelazo.
Enderman. Gdzie? Potrzebuję tego Endermana. Im wcześniej spotkam Endermana, tym lepiej na przyszłość. Choć słyszałem, że lepiej Endermany jest zabijać, jeżeli szuka się Enderpereł w Netherze. To jest ich więcej. Ale jeżeli on gdzieś tutaj jest, chętnie się z nim skontaktuję.
Więc wszystkie gorące <laughs> Endermany z okolicy dzwońcie.
<laughs> Au. Dobra, padł. No. Właściwie Endermany są chyba w Minecrafcie najbardziej przerabiane, jeżeli idzie o takie wiesz, konkretne arty. W sensie, chyba ludzie najbardziej lubią Endermany, jeżeli o to idzie. A ja totalnie nie rozumiem dlaczego.
Być może.
W sensie, wiem, że Endermany są świetne, bo to są Endermany, to nawet nie ma o co się kłócić, jeżeli mówimy o Endermanach, ale jednak tak to są Endermany, tak? Nie powinniśmy rozpatrywać Endermany w takiej kategorii. Zrobiłem sobie... A, i tak potrzebowałem 3 piecy, dobra. No dobra, mi to wyszło. Tutaj przepalaj... Dobra, niech będzie. Mięsko. Ja słyszę tego Endermana gdzieś. Ja go muszę znaleźć i to w trybie now. Tu mi przepalaj to. A tu przepal... Gdzie jest to moje... O, tutaj. Gravel. Gdzieś tu jest gravel. To jest Edzio! Jest Edzio! Chodź tu. No.
Ej, chyba po prostu, że przy lawie są większe szanse na diamenty, tak? To mi się zdawało.
Tak, tak, ale to zależy od poziomu. O nie, on się nie zaklinował. O nie! O nie! Źle to bardzo, bardzo, bardzo źle to rozegrałem. Bardzo źle to rozegrałem. Kurczę, mogłem go nie atakować bez tarczy. Ale nie przewidziałem, że tam Enderman mnie zabił.
Czekaj, co się stało? A, nawet nie zwróciłam uwagi.
Nie wziąłem pod uwagę, że...
Jaka szkoda. <laughs>
Ja wiem.
Spokojnie, zaraz się odrobię. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, dziewięć. Dobra. Potrzebuję tego, tego i potrzebuję tego. Na moje szczęście wstaje dzień, więc nie muszę się przejmować, że mnie zaraz coś zabije. O nie, gdzieś tu jest baby zombie. O! Kolejny! Skąd ty się wziąłeś? No, tu ty się nie palisz. O! Aha. Dobra, po prostu źle spojrzałem i... Aha! Nie to, za trzeba <laughs> wykraftowałem, kurde no. Nie chciałem wykraftować kilofa, chociaż na przyszłość mi się przyda, ale...
Kurde, jak do tego doszło niby.
<laughs> No całe szczęście ja się nie rozwinąłem, więc mnie to bardzo cieszy. Ponieważ jesteśmy teraz na tym samym poziomie mniej więcej. Ale to już mi się podoba. Dobra, dla bezpieczeństwa, żeby drugi raz się nie wysypać. Tu mi cały czas brakuje kamienia. Co się dzieje? Już nigdy mi kamienia nie brakowało. Jak tam twoje poszukiwania?
A, jestem w pobliżu miejsca, gdzie dedłam i szukam teraz.
Wiesz, ja do swoich niby miałem blisko, ale i tak mi się... Już miałem etap, gdzie miałem takie dobre. Szybciej będzie, jak już po prostu sam sobie zdobędę itemy. Już był ten etap
Ale trochę szkoda.
No tak, w twoim przypadku bardziej, bo ja jedyne zbroi miałem na sobie te...
Mam!
O nie.
Buja!
O nie! To bardzo źle. Jakbyś mogła jeszcze raz tak wiesz umrzeć, tam 2, 3 może razy maksymalnie.
Of course, słonko.
Edziuś. Edziu. Come here.
Idziesz? Kapię się prosto na ciebie, chodź tu. Centralnie na ciebie się lampie. Tak, dobra, Edziu. Tak! Jest enderperła. Yeah, dobrze. Okej. Na razie tyle mi wystarczy. O, nie, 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 niepotrzebnie zniszczyłem. Potrzebuję, na pewno potrzebuję tego. Tego. I w sumie będę już powoli craftować sobie nitki. Okej, dobra. A, tak, myślałem, że coś mi się tutaj skrada i nie wydaje odgłosów jak zombiak. Mogłeś wybuchnąć trochę bliżej! O, typie. Fajnie, że...
Nie miał wybuchnąć?
No bo moja muza postanowiła mnie zajść od pleców, ale spodziewałem się jej ataku, więc się obroniłem. Tyle, że wybuchła, nie niszcząc dla mnie. Moja muza mi wybuchła i myślałem, że mi rozwali trochę tego. Myślałem, że rozwali mi troszeczkę żelaza, ale postanowiłem wybuchnąć nie tak, żeby mi zdobyć trochę żelaza. Okej, dobra. Dobra, mam to. Tylko czemu ta woda nie spływa? Chyba nie, czy to na pewno jest moja woda? Tak, to jest moja woda. Tylko tak dziwnie bardzo długo spływała. Okej. Nieważne. Okej, uratowałem portal. Jakoś. O, ale było z tym roboty. Nie, ja już nawet nie pamiętam, co zrąbałem, ale wiem, że bardzo zrąbałem ten portal. O, dwa szkielety. Weź jeden strzel w drugiego, co?
Dobra, zatrzymaj się. I strzel. Dobra, widzę ją. Dobra. Mam złoto, o jak dobrze. Ale, o, mam zły kilof. Serio.
Moje pytanie zostało zignorowane.
Sorry, bo aktualnie jestem pochłonięty unika...
A już nie musisz unikać.
Ja znajdę to miejsce. <laughs> Ja wiem, gdzie ono było. Mniej więcej. A, niech to. Dobra. Żal mi szukać tych itemków teraz. Raz. Dwa. Trzy. Dwa. Raz. Dwa. I raz, dwa. Dobra, jestem aktualnie na etapie kamiennych itemków, więc już powoli zaczynam iść na prostą. Problem w tym, że teraz nie mogę znaleźć żadnej dobrej jaskini, bo te wszystkie wokół już splądrowałem. Okej. Żelazo, żelazo.
Wiesz, co sobie tak myślałam?
Hmm?
Ogólnie jestem kiepskim graczem, w sensie raczej gry nie są dla mnie zbyt ciekawe, jeżeli gram sama, że szybko się wtedy nudzę, więc raczej jak gram to z kimś. Ale myślę, że speedruny to jest coś, co bym mogła robić nawet sama. W sensie, wtedy to nie jest też takie nudne, bo jest ten element rywalizacja, bicie rekordu.
Ten moment, kiedy... O!
Nie wiem, co znaczy suffocated.
Właśnie zgniótł mnie gravel.
Ha.
Na pół serduszka.
Nowe słówko, warto zapamiętać.
Ach, na pół serduszka mnie zgniótł. O, matko.
To było miejsce, do którego umiesz wrócić?
No, ja już miałem gotową pełną zbroję i ja już się szykowałem, żeby iść na górę, pozabijać, wiesz, te barany i ściągnąć sobie <laughs> mięso i się najeść, i wybudować portal i szybko skoczyć do endu, żeby nadrobić tą godzinną stratę. A aktualnie, cóż, Już nawet nie mam czego nadrabiać. No, ja staram się teraz nie załamać i próbuję jeszcze raz się zebrać do kupy. 23 rudy żelaza, tak, mogę się odrobić. Teraz muszę szybko ogarnąć sobie flint. Teraz, gdy mam wykraftowany flint, to lecimy z zbrojką. Czyli tak. I
Jeżeli teraz się zgubię, to nie wiem, jak to będzie możliwe.
nóżki. Dobra, prawie się odrobiłem. I to w niecałe 5 minut. Teraz tylko znaleźć bajerko lawy, skoczyć do netherku, zabić blazy i z głowy. Ten Enderman mi cały czas ucieka. Wiecie, on się nie chce chyba ze mną zaprzyjaźnić.
Nie dziwię się, jak biegniesz na niego z mieczem. Znaczy z toporem.
Muszę go zmusić do tej przyjaźni. Dropnął Ender Perłę.
To widzę,
Dobra.
że się szykujesz do endu.
Tak?
I w sumie, gdybyśmy nie grali jak gdyby o to, kto pierwszy pokona smoka, a kto pierwszy się dostanie do endu, to już wtedy wygrał.
No, może i tak. Wiesz, ja na to tak nie patrzę. Raczej po prostu chcę zobaczyć, chcę ustanowić jakikolwiek rekord. Dobra. Żeby mieć...
Wiem, wiem. Mi też nie chodzi, nie tak, że by chodziło na przykład o, trzeba go pokonać, haha.
No, ja tutaj raczej patrzę na to, że i ty ustanowisz swój pierwszy rekord, który będziesz pobijać, ja ustanowię swój pierwszy rekord, który będę pobijać. Wtedy będziemy mieli jeszcze lepszy zapał do gra. Jaja? To są jakieś jaja. Wiesz co znalazłem?
Nie?
Chleb znalazłem w tym spawnerze. To po prostu super. Zmarnowałem tylko czas na ten spawner. Tu, tak, tu są drzewa. O radości, tego mi trzeba. Powiedzcie mi, że z tego można wykraftować crafting. Można, dobra. Jestem bardzo zadowolonym człowiekiem. Okej. Okej. Dobra. Teraz zabieram ten crafting ze sobą.
Mały, wredny demonie spychający. Nie wiem, czym byłeś, ale ci strasznie nie lubię.
Na mojego farta jest dzień.
O, ale się uratowałem.
Nie, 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 nie.
Co się stało?
Lawa. Dopiero teraz zauważyłam, że baby zombie to one nie płyną, tylko wiesz, chodzą po dnie.
No, to mnie akurat dziwi.
Teraz odwieczny problem, jak znaleźć moją bazę. Niby zawsze mam ją dość solidnie oznaczoną, w sensie mam ją zawsze oznaczoną, ale znaczy zawsze, w sensie ta jest oznaczona, ale i tak za każdym razem problem, by ją znaleźć.
To ja mam jeszcze lepsze pytanie. Gdzie jest forteca?
Wiesz, te ścieżki, które robiłam, by się nie zgubić, teraz są bardzo pomocne.
Kurde, myślałem, że to sarkazm, ale zdałem sobie sprawę, że to nie jest sarkazm.
Wystarczy. Yep. No wiesz, za każdym razem jak szłam gdzieś, to oznaczałam innym rodzajem skały. Bo wiesz, miałam mnóstwo czerwonej, białej, zwykłego kobla.
Dobra.
No i teraz mam takie łatwe do rozpoznania ścieżki, że z wielu dziwnych miejsc mogę dojść.
To znaczy, że to bardzo, bardzo inteligentnie sobie rozplanowałaś.
Nie.
Ja teraz dosłownie uciekam, mając dwa serduszka. Chyba mi się to nie uda. Chyba nie mi się to nie uda.
Mam go!
Totalnie mi się... O nie! Jeszcze trafiłem na... O! Jeszcze trafiłem na świniaka, który mnie zrzucił. Wydaje mi się, że tego speedruna nie da się.